Niech Pan obdarza Cię pokojem. Na samym początku naszych rozważań odczytaliśmy Jezusowe przykazanie: miłujcie waszych nieprzyjaciół w wersji Ewangelii Łukaszowej. Teraz odczytam słowa, które zapisał ewangelista Mateusz. Jest to część Jezusowego kazania na górze. Słyszeliście, że powiedziano: będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie, ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? A jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Jestem przekonany, że na drogach realizacji przykazania miłujcie waszych nieprzyjaciół każdy musi przeżyć coś, co nazywam totalną kapitulacją. Gdy stanę przed moim mistrzem i nauczycielem i wszystko będzie we mnie wołało: Jezu, nie potrafię kochać mojego nieprzyjaciela. Pomimo moich wysiłków, pomimo moich starań, nie jestem w stanie kochać mojego nieprzyjaciela. I wtedy pozostają nam dwie możliwości. Albo powiem, to przykazanie jest utopią i moje życie chrześcijańskie będzie toczyło się obok tego przykazania i wtedy mogę wyrwać dwie kartki z Pisma Świętego, z Nowego Testamentu. One mnie nie dotyczą, albo Albo będę każdego dnia przychodził do mojego Mistrza i Zbawiciela i wyznawał: nie potrafię kochać mojego nieprzyjaciela, ale Ty, Jezu, żyjący we mnie, Ty kochaj mojego nieprzyjaciela przeze mnie. Proszę Cię, Jezu, Ty przemieniaj moje serce, abym mógł spojrzeć na trudnego człowieka oczyma wiary. Ty, Jezu, dokonaj tego dzieła, ponieważ tylko Ty do końca umiłowałeś nieprzyjaciół. I może w naszym życiu będzie to właśnie tak wyglądało, że w trudnych sytuacjach, które będziemy przeżywać, które będą nas kosztowały bardzo wiele, może nawet cierpienia, niepokoju, nieustannie będziemy przy naszym Mistrzu Zbawicielu z tym wołaniem: Ty kochaj mojego nieprzyjaciela przeze mnie. Ale wtedy pamiętajmy, bez względu na to, ile nas to kosztuje, my zmierzamy do serca Ewangelii. Do serca Ewangelii. Przytoczę myśl, którą przekazał nam papież Benedykt XVI. Miłość nieprzyjaciela stanowi istotę chrześcijańskiej rewolucji. Rewolucji opartej nie na strategii władzy ekonomicznej, politycznej czy medialnej. Rewolucja miłości, miłości, która w ostateczności nie opiera się na zdolnościach człowieka, lecz jest darem Boga. Oto nowość Ewangelii, która przemienia świat, nie czyniąc hałasu. Oto heroizm maluczkich, którzy wierzą w miłość i szerzą ją nawet za cenę życia. Nawet za cenę życia, bo nasz Pan powiedział: nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało. Duszy zabić nie mogą. Bójcie się tego, który duszę i ciało może pogrążyć w gehennie. Realizacja przykazania miłujcie waszych nieprzyjaciół jest jakby dowodem tożsamości chrześcijanina. Jestem uczniem Pana, to znaczy miłuję nieprzyjaciela. To jest takie nasze DNA, które Bóg widzi w naszym sercu.
I wróćmy do tekstu Ewangelii Łukasza, gdy Jezus mówi o obietnicach, które będą udzielone tym, którzy pójdą Jego drogą. Wasza nagroda będzie wielka. Będziecie synami Najwyższego, będziecie córkami Najwyższego. Czy jest większa godność niż być synem Najwyższego, córką Najwyższego? Ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Bardzo często w różnych rozważaniach autorzy przywołują słowa bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny, albo bądźcie doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec w niebie. Ale pamiętajmy zawsze, że te słowa Jezus wypowiedział w przykazaniu miłujcie waszych nieprzyjaciół. To dla nas znaczy, że przejawem największego miłosierdzia jest miłość mojego nieprzyjaciela. Że prawdziwie doskonałym jestem wtedy, gdy kocham mojego nieprzyjaciela, gdy nie odpowiadam złem za zło. Bo tak naprawdę, co się dzieje wtedy, i to jest dla nas niezwykła nowina, gdy kocham mojego nieprzyjaciela, staję się podobny do mojego niebiańskiego Ojca, bo Jezus mówi, On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. On sprawia, że Jego słońce wschodzi nad dobrymi i złymi. On sprawia, że deszcz spada na niesprawiedliwych. Gdy jesteś miłosierny, gdy jesteś doskonały w realizacji tego przykazania, stajesz się podobny do mojego niebiańskiego Ojca. To jest coś niezwykłego. Coś tak pięknego i tak zachęcającego. Wasza nagroda będzie wielka. Będziecie synami i córkami Najwyższego i będziecie podobni do niebiańskiego Ojca, bo On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Zakończę myślą, którą zawarł apostoł Paweł w liście do Rzymian. W 13 rozdziale znajdujemy dwa wersety. Werset 8, 10, gdy apostoł mówi: kto miłuje bliźniego, wypełnił prawo. Miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa.
Miłujesz bliźniego, wypełniłeś całe prawo. Ale przypominamy sobie słowa Jezusa, gdy miłujemy tych, którzy nas miłują, nie czynimy nic szczególnego. Dlatego pełnia tych Pawłowych słów może być odczytana w taki sposób. Kto miłuje nieprzyjaciela, wypełnił całe prawo. Prawo Chrystusowe, ponieważ przykazanie miłości nieprzyjaciół jest sercem Ewangelii, jest szczytem posłannictwa Chrystusa. Miłość nieprzyjaciół jest doskonałym wypełnieniem Chrystusowego prawa. Nasze słuchanie Jezusa, Mistrza i Nauczyciela, nasze pójście Jego śladami, bo On nam wzór zostawił, jest wejściem na drogę krzyża. Mamy kochać w perspektywie krzyża. Mamy kochać aż do takiej postawy, że jestem gotowy oddać życie za mojego nieprzyjaciela. Ale ciągle jesteśmy w drodze. Pamiętajmy o jednym, że jest to droga do serca Ewangelii. Że jest to droga, na którą zaprasza nas Mistrz i na której On nam nieustannie towarzyszy. Jest to droga, która nas wzywa do radykalnego nawrócenia, do zmiany, zupełnej zmiany naszego sposobu myślenia, abyśmy byli synami i córkami Najwyższego. Zanurzymy się w naszej codzienności taką, jaką ona jest. Popatrzymy na trudnych ludzi, których spotykamy już innym wzrokiem. To są ci, których Pan stawia na naszej drodze i oni nam pomagają przemieniać nasze serce. To oni nam pomagają wzrastać w miłości. To oni nam pomagają, abyśmy wchodzili w serce Ewangelii. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Dobrze czyńcie tym, którzy was prześladują. Błogosławcie tych, którzy was przeklinają. Módlcie się za tych, którzy was oczerniają. To jest zaproszenie dla każdego z nas, to jest dobra nowina. Niech tak się stanie w naszym życiu przez moc Ducha Świętego, który może przemienić moje serce tak bardzo, że będę kochał mojego nieprzyjaciela. Amen.